Państwo jesteście kim?
Dzień dobry.
Ja przepraszam bardzo.
Publiczność.
Proszę sobie usiąść. Państwo sobie usiądą tutaj.
Dziękuję, dziękuję.
W tym miejscu skarżący Jan Jączek składa wniosek o możliwość zarejestrowania przebiegu posiedzenia za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk. Dobrze, w tym miejscu stawił się prokurator. Imię i nazwisko pana prokuratora?
Miłosz Imieło, prokurator.
Miłosz Imieło. Stawił się prokurator.
Prokuratury Rejonowej Katowice Północ.
Miłosz Imieło z Prokuratury Rejonowej Katowice Północ w Katowicach. Czyli tak, w tym miejscu skarżący Jan Jączek składa wniosek o możliwość zarejestrowania przebiegu posiedzenia za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk, podnosząc, iż w jego ocenie przemawia za tym dobro interesu.
Nie, dobro, Wysoki Sądzie, ja powiedziałem, przemawia za tym ważny interes społeczny, ponieważ sprawa dotyczy ogromnej afery finansowej, ukrywanej.
Ważny interes społeczny. Albowiem sprawa Ale przepraszam, proszę mi pozwolić odnotować to.
A ja bym bardzo prosił, żeby pani przewodnicząca nie przekręcała moich wypowiedzi.
To ja w takim razie mam prośbę do pana, żeby pan dyktował, wypowiadał się w momencie, jak sąd poprosi pana o przerwę, żeby pan dał możliwość sądowi zaprotokołowanie. To spowoduje, że nie będzie żadnych przekręceń w tym, co pan mówi, dobrze? Czyli proszę posłuchać, co sąd odnotował. W tym miejscu skarżący Jan Jączek składa wniosek o możliwość zarejestrowania przebiegu posiedzenia za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk, podnosząc, iż w jego ocenie przemawia za tym ważny interes społeczny, albowiem sprawa dotyczy afery finansowej.
Obraz i dźwięk. Ogromnej afery finansowej ukrywanej, Wysoki Sądzie, przez sędziów i prokuratorów apelacji katowickiej.
Ukrywanej przez sędziów i prokuratorów apelacji.
Apelacji katowickiej. Od ponad 3 lat jestem ofiarą grupy przestępczej działającej w okręgu apelacji katowickiej, która doprowadziła moją, bo to ma związek, Wysoki Sądzie, właśnie z wnioskiem, który złożyłem właśnie o utrwalanie dźwięku i obrazu i chcę ten wniosek uzasadnić, żeby mi sąd, ale nie, właśnie nie uzasadniłem.
Dobrze, ale formalnie... Ale pan uzasadniał, że pan... Ale
Ja bym bardzo prosił, żeby...
proszę wnioskodawcy, dla sądu jest wystarczające uzasadnienie. Pan twierdzi, że przemawia za tym ważny interes społeczny i sprawa, przepraszam, ja panu nie przerywam, sekundeczkę, dotyczy afery finansowej.
Ale Wysoki Sądzie, dla wielu sędziów, 90 kilka procent sędziów, dotychczas kończyły się moje wnioski w ten sposób, podkreślam, że tylko raz wyrażono mi zgodę na utrwalanie obrazu i dźwięku. Pozostałe wnioski, a było ich kilkadziesiąt, były odrzucane i sędziowie podobnie się zachowywali na sali sądowej jak pani w tej chwili przewodnicząca, że zamykali mi usta, twierdząc, że oni wszystko rozumieją i oczywiście uniemożliwiali mi nagrywanie obrazu i dźwięku.
Chcę w tym miejscu, przepraszam bardzo, chcę w tym miejscu zaznaczyć, na piśmie, chcę w tym miejscu zaznaczyć,
Dlatego Że dotychczas sędziowie apelacji katowickiej, podpowiadam,
Proszę mi pozwolić podyktować chwileczkę, ale nie trzeba podpowiadać. Zaznaczyć, że dotychczas moje wnioski o możliwość rejestracji obrazu i dźwięku w zdecydowanej większości, ponad 90%, kończyły się odmową.
działającej w okręgu apelacji katowickiej, która prokuratorów i sędziów działających w zmowie przestępczej, którzy to funkcjonariusze publiczni chronią oszustów z Getin Banku, zadawali mojej mamie ogromny ból, cierpienie psychiczne, ofierze, podkreślam, oszustwa tego, co doprowadziło ją do śmierci. Natomiast ja jestem w podobnej sytuacji, bo od około już 4 lat, teraz będzie w listopadzie, 28 listopada, będzie 4 lata, Wysoki Sądzie, jak grupa skorumpowanych sędziów, prokuratorów rażąco łamie procedury, łamie wszelkie zasady obowiązujące w cywilizowanym świecie, zadaje mi...
Ja przepraszam, ja twierdzę, że jestem osobą pokrzywdzoną. Ja twierdzę, że jestem osobą pokrzywdzoną.
Nie, ja tak nie powiedziałem, że jestem. Ja oczywiście powiedziałem, że jestem osobą pokrzywdzoną, ale ja bym bardzo prosił, żeby Wysoki Sąd zapisał, że jestem ofiarą dużej zorganizowanej grupy przestępczej
Przepraszam, jestem osobą pokrzywdzoną, napiszmy, przecinek, ofiarą zorganizowanej grupy przestępczej
działającej w okręgu apelacji katowickiej. To jest istota sprawy.
działającej w okręgu apelacji katowickiej. Tylko ja przypominam, przepraszam bardzo, bo pan już wchodzi tutaj na grunt tej kwestii merytorycznej, a sąd ma tylko rozpoznać teraz wniosek formalny, więc
Gdzie sędziowie i prokuratorzy... Nie, ja uzasadniam wniosek, Wysoki Sądzie, to co robi się ze mną i z moją matką i innymi pokrzywdzonymi, którzy są tutaj na sali sądowej, to jest nie tylko nieludzkie, to jest, uważam,
ja uważam, że to, co się robi ze mną
i z osobami, pani tylko fragmenty wybiórcze próbuje właśnie pokrzywdzonymi w aferze
i z osobami będącymi na sali pokrzywdzonymi w aferze finansowej, jest nieludzkie.
finansowej jest nie tylko nieludzkie, ale po prostu jest ciągłym naruszaniem powagi instytucji sądu i urzędu sędziego.
Jest także naruszaniem, jest także ciągłym naruszaniem
Jest ciągłym powagi urzędu sędziego i instytucji sądu.
powagi urzędu sędziego i instytucji sądu.
I protestuję przeciwko takiemu stosowaniu prawa, ponieważ ta sprawa dotyczy między innymi przestępstw popełnionych przez sędziego przewodniczącego Wydziału Piątego tego sądu, gdzie do rozpoznania sprawy wyznaczono Zastępcę przewodniczącego Wydziału Piątego, panią sędzię Sądu Okręgowego Dorotę.
Ja protestuję przeciwko takiemu rozpoznaniu sprawy,
Z takiemu sposobowi stosowania
czyli takiemu sposobowi rozpoznania, stosowania prawa,
prawa, ponieważ ta sprawa
że, przepraszam, że do rozpoznania tej sprawy
tej sprawy wyznaczono
wyznaczono zastępcę przewodniczącego Wydziału Piątego
sędzię Sądu Okręgowego Dorotę Pasiekę-Mrochę w sytuacji, gdy czyny karalne na moją szkodę popełnił sędzia Sądu Okręgowego Damian Owczarek, pełniący funkcję przewodniczącego wydziału,
w sytuacji, gdy czyny karalne na moją szkodę popełnione zostały przez przewodniczącego tegoż Wydziału Piątego Karnego, przez przewodniczącego tegoż Wydziału Karnego Damiana Owczarka.
który pełni właśnie funkcję przewodniczącego piątego wydziału.
Mamy zaprotokołowane.
Piątego wydziału, żeby dodać. Także, Wysoki Sądzie, chcę w tym miejscu jeszcze dodać, że kilka dni temu złożyłem wniosek do ministra sprawiedliwości, by przeprowadził kontrolę w Sądzie Apelacyjnym w Katowicach i w podległych sądach apelacji katowickiej na okoliczność ogromnej korupcji, jaka jest
Przepraszam, jednocześnie chcę zaznaczyć, że kilka dni temu złożyłem wniosek do
do ministra sprawiedliwości, pana Jarosława Gowina,
ministra sprawiedliwości o przeprowadzenie kontroli,
szczegółowej kontroli w Sądzie
szczegółowej kontroli,
Apelacyjnym w Katowicach i w podległych sądach, ponieważ ogromna korupcja, jaka jest w okręgu apelacji katowickiej, uniemożliwia mi jako pokrzywdzonemu i wielu innym osobom pokrzywdzonym dochodzenie prawdy i sprawiedliwości.
Gdyż ogromna korupcja w tych sądach uniemożliwia dochodzenia mnie i innym pokrzywdzonym osobom dochodzenia sprawiedliwości.
Wiem również, że redaktor pani Krystyna Górzyńska
Ale przepraszam, proszę wnioskodawcy, gdyby pan tylko wrócił jeszcze do tego, bo my nie mamy cały czas rozstrzygniętego formalnego wniosku o nagrywanie.
w związku z tym bym Wysoki Sądzie właśnie prosił rozpoznać ten wniosek o nagrywanie.
Czy to jeszcze w uzasadnieniu? O nagrywanie. Rozumiem. Stanowisko prokuratora w przedmiocie rejestracji.
No, Wysoki Sądzie, pozostawiam to do uznania sądu.
Napiszemy tylko jeszcze, że tym samym, tu dopiszemy, co pan Jączek powiedział, wnioskodawca, tym samym wnoszę o rozpoznanie mojego wniosku Poprzez wyrażenie zgody.
Oczywiście, bo dlatego, znaczy w związku z tym, że pani przewodnicząca zwraca mi uwagę, że sugeruje mi, że jest wystarczająco uzasadniony wniosek, dlatego ja w tej chwili nie chcę przedłużać uzasadnienie tego wniosku, ponieważ mógłbym uzasadniać co najmniej godzinę, że interes społeczny wymaga właśnie utrwalenie tego.
Wyrażenie. Już mamy uzasadnienia, tylko żeby było jasne. Uzasadnione, tak. Rozumiem. Niewystarczające jest to uzasadnienie. Rozumiem. Na wniosek skarżącego Jana Jączka. Czyli sąd zezwala na rejestrację przebiegu posiedzenia.
Tak, dziękuję.
Proszę bardzo. Teraz wracając do kwestii merytorycznych, sąd chciał zapytać.
Ja bym, Wysoki Sądzie, zanim właśnie sąd przystąpi do kwestii merytorycznych, ja bym chciał złożyć jeszcze istotny wniosek, żeby na podstawie artykułu 37 Kodeksu Postępowania Karnego niniejszą sprawę przekazać do Sądu Najwyższego celem wyznaczenia właściwego sądu do rozpoznania niniejszej sprawy, ponieważ, tak jak już powiedziałem wcześniej,
To przepraszam, zaprotokołujemy ten fragment. W tym miejscu skarżący Jan Jączek składa wniosek o przekazanie niniejszej sprawy do rozpoznania.
Nie, Jan Jączek powiedział Wysoki Sądzie, że na podstawie,
Przepraszam. Ale proszę mi pozwolić całość zaprotokołować, a później ewentualnie jakieś uwagi. Dobrze? W tym miejscu skarżący Jan Jączek składa wniosek o przekazanie niniejszej sprawy do rozpoznania w trybie artykułu 37 paragraf 1 KPK Sądowi Najwyższemu. Proszę bardzo.
ponieważ sprawa ta dotyczy czynów karalnych popełnionych przez przewodniczącego Wydziału V Sądu Okręgowego w Katowicach Damiana Owczarka,
Ponieważ sprawa ta dotyczy czynów karalnych popełnionych przez przewodniczącego Wydziału V Karnego Sądu Okręgowego w Katowicach sędziego Damiana Owczarka,
jak również sędziego z tego samego wydziału Jacka
jak i sędziego z tego samego wydziału Jacka Krawczyka,
Krawczyka, jak również sędziów Sądu Apelacyjnego w Katowicach
jak również sędziego Sądu Apelacyjnego w Katowicach.
w osobach Piotr Mirek, Robert Kirejew i Mirosław Ziaja.
Ja chcę teraz uzasadnić krótko, pani przewodnicząca, ten wniosek.
Mirosław.
Ja jako pokrzywdzony dnia 21 kwietnia 2012 roku złożyłem wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego przeciwko sędziom Sądu Apelacyjnego w Katowicach w osobach Piotr Mirek, Robert Kiryjew, Mirosław Ziaja i sędziom Sądu Okręgowego w Katowicach w osobach Jacek Krawczyk i Damian Owczarek.
Napiszemy tak. Pod spodem. W uzasadnieniu podnoszę, że złożyłam wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego wobec sędziów wyżej wymienionych. To wystarczy, bo mamy wszystkich wymienionych.
No, myślę, że wystarczy w tym przypadku.
Wyżej wymienionych. Proszę.
I we wniosku tym o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego wskazałem i udowodniłem na 5 stronach formatu A4 czyny karalne popełnione przez właśnie powyżej wskazanych sędziów.
We wniosku tym o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego wskazałem i udowodniłem czyny karalne popełnione przez wyżej wskazanych sędziów.
I tak może przypomnę, że dnia 15 grudnia 2011 roku prokurator Prokuratury Rejonowej Łódź-Bałuty w Łodzi Andrzej Pankiewicz odmówił wszczęcia śledztwa w sprawie niedopełnienia obowiązków służbowych i działania w zorganizowanej grupie przestępczej prokuratorów i sędziów apelacji katowickiej. I ta sprawa została przekazana do Sądu Rejonowego w Katowicach. Ja oczywiście w sądzie nie zgadzałem się z tym, żeby Sąd Rejonowy w Katowicach rozpoznawał tą sprawę, bo zgodnie z procedurą, dokładnie artykułem 25, paragraf 1, punkt 2 Kodeksu Postępowania Karnego, mamy tutaj do czynienia z oszustwem finansowym znacznej wartości, podkreślam, znacznej wartości, jeżeli chodzi o Jana Jączka, bo przekraczającej kwoty 200 tysięcy złotych. W związku z tym taką sprawę powinien już rozpoznawać sąd okręgowy, a nie sąd rejonowy. I 600
Porządku merytoryczny. Czy pan wrócił do uzasadnienia wniosku o przekazanie sprawy do Sądu Najwyższego?
i dlatego właśnie uzasadniam to tym, że sprawa ta nie budziła żadnej wątpliwości i zgodnie z kodeksem postępowania karnego, artykułem 25, powinna być rozpoznawana przez sąd okręgowy. Natomiast co się dzieje dalej? Sędzia sądu z tego wydziału właśnie, w którym pani przewodnicząca pełni funkcję sędziego, Jacek Krawczyk, stwierdził, że powinna ta sprawa być rozpoznawana przez Sąd Rejonowy Katowice Zachód I że on tak postanowił, jest sędzią i może dowolnie stosować przepisy prawa i łamać po prostu i pisać bzdury, głupoty, niedorzeczności. I to pokazuje właśnie, że taki człowiek jak sędzia Jacek Krawczyk nie powinien pełnić urzędu sędziego, ponieważ jest całkowicie zdeprawowanym, podłym człowiekiem, który popełnia świadomie i celowo oszustwa na moją szkodę.
Napiszemy tak. Ale proszę nie podnosić głosu, nie ma takiej potrzeby. Napiszemy tak.
Ja bym prosił zaprotokołować, Wysoki Sądzie, że grupa skorumpowanych sędziów zniszczyła mi zdrowie.
Ja twierdzę, że grupa skorumpowanych sędziów zniszczyła mi zdrowie.
I dlatego podnoszę między innymi głos, ponieważ od 4 lat walczę z grupą przestępców działającą w okręgu apelacji katowickiej,
Ja od 4 lat walczę. Ja od 4 lat walczę z grupą przestępców w apelacji Katowickiej,
którzy zadają mi ogromny ból, cierpienie psychiczne, silny stres i pozbawili mi środków pieniężnych na rzecz oszusta Leszka Czarneckiego.
którzy zadają mi ból, cierpienie, pozbawili mnie
Środków pieniężnych, jak również doprowadzili do wykluczenia społecznego.
środków pieniężnych, jak również doprowadzili do wykluczenia społecznego.
Natomiast na sali sądowej prokuratorzy, którzy przychodzą, to albo sobie szydzą ze mnie, albo kpią, albo śpią często, na co mam świadków. Często było tak, że spali na sali sądowej, drzemali. Potem jak ja zwracałem uwagę, to śmiali się ze mnie, a sędzia twierdził, że nie widział, jak spali.
Prokuratorzy, którzy przychodzą na salę rozpraw, drwią ze mnie, szydzą, śpią,
A często drzemią sobie, mają zamknięte oczy, jak ja mówię o korupcji.
drwią ze mną, a często drzemią.
Jak ja mówię o korupcji apelacji katowickiej, to żeby mnie znieważać czy prowokować do niewłaściwego zachowania, to po prostu zamykają oczy i udają, że w ogóle są wyłączeni.
Czy jeszcze coś w uzasadnieniu wniosku o przekazanie sprawy do Sądu Najwyższego w tym zakresie?
Tak, Wysoki Sądzie, ponieważ ja złożyłem na to właśnie skandaliczne postanowienie Jacka Krawczyka, które w sposób oczywisty łamie artykuł 25, paragraf 1, punkt 2.
Piszę tak, ja twierdzę, że postanowienie sędziego Jacka Krawczyka w oczywisty sposób łamie prawo,
Artykuł dokładnie 25, paragraf 1, punkt 2 KPK,
a dokładnie artykuł 25, paragraf 1, punkt 2 KPK.
ponieważ sprawa dotyczy, tak jak powiedziałem, ogromnej afery finansowej I powinna być rozpoznawana przez sąd okręgowy. Jednak Jacek Krawczyk stwierdził, że właśnie ma być rozpoznawana w sądzie rejonowym w Katowicach. I co się dzieje dalej? Ja na to postanowienie Jacka Krawczyka złożyłem zażalenie zgodnie z pouczeniem do Sądu Apelacyjnego w Katowicach.
Przepraszam, proszę wnioskodawcy, ale znowu wchodzimy już na tę merytoryczną kwestię rozpoznania samego zażalenia na postanowienie odmawiające wszczęcia postępowania przeciwko tym sędziom, ale przepraszam, ale proszę mi pozwolić dokończyć.
Ja, Wysoki Sądzie, muszę...
Ja bym chciała zapytać, czy coś jeszcze w przedmiocie samego przekazania, bo ja rozumiem, że te sprawy się łączą, no ale albo sąd się ma zająć rozpoznaniem tego zażalenia, albo tymi kwestiami łącznie, ale ja rozumiem, że intencją skarżącego jest to, żeby tym zażaleniem zajął się Sąd Najwyższy, więc dlatego pytam, czy jeszcze coś w zakresie przekazania.
Wysoki Sądzie, intencją skarżącego jest pokazanie, jak działa duża grupa przestępcza w okręgu apelacji katowickiej. To jest moją intencją i to jest również przedmiotem zażalenia, ponieważ w zażaleniu wykazuję
Ale sąd jeszcze nie rozpoznaje zażalenia, bo cały czas mamy wnioski formalne. Pierwszy, przepraszam, był o możliwość nagrywania, sąd ten wniosek rozpoznał. Teraz pan składa wniosek o przekazanie sprawy do rozpoznania.
Tak, i muszę uzasadnić i bardzo bym prosił, żeby pani przewodnicząca uszanowała prawa pokrzywdzonego Jana Jączka i pozwoliła mi uzasadnić, dlaczego należy przekazać tą sprawę do Sądu Okręgowego, do Sądu Najwyższego, ponieważ dotychczas właśnie przez 4 lata zostałem wpędzony w takie błędne koło. Prokurator Okręgu Apelacji Katowickiej, sędzia, znaczy dokładnie jest tak, że prokurator chroni oszustów z Getin Banku, sędzia chroni czyny karalne prokuratora, a prokurator chroni następnie sędziego i powstało błędne koło.
Ja twierdzę, że zostałem umieszczony w błędnym kole, bo
Nie, zostałem umieszczony po prostu
pan powiedział w błędnym kole. Przepraszam bardzo, proszę dać sądowi zaprotokołować, a ewentualnie pan złoży jakieś zastrzeżenie. Ja twierdzę, że zostałem umieszczony w błędnym kole, albowiem prokuratorzy umarzają postępowania,
chronią przestępców z Getin
chroniąc w ten sposób przestępców z Getin Banku.
Banku,
Natomiast sędziowie
wspierają oszustwa procesowe
wspierają oszustwa procesowe prokuratorów.
prokuratorów.
A następnie prokuratorzy umarzają śledztwa przeciwko skorumpowanym sędziom, którzy na zamówienie wydają absurdalne, niedorzeczne
A następnie prokuratorzy umarzają postępowania przeciwko sędziom, którzy wydają
sędziom w sposób rażąco sprzeczny, absurdalne, niedorzeczne orzeczenia, sprzeczne nie tylko z zasadami logicznego rozumowania, ale sprzeczne między innymi z procedurą, tak jak chociażby tutaj przedstawiłem przykład tego sędziego Krawczyka.
absurdalne, wydają orzeczenia, wydają. Dobrze było. Rażący, absurdalne wydają orzeczenia. W okręgu apelacji katowickiej działa duża grupa przestępcza, która uniemożliwia mi, przepraszam,
Poprzez klonowanie mi tych spraw próbuje wymusić
przestępcza, która poprzez klonowanie spraw próbuje wymusić na mnie
na mnie rezygnację.
z dochodzenia.